W Kotarbinie pamiętamy, że szkoła to nie tylko nauka i praca, ale także miejsce, gdzie można spędzać czas twórczo i wesoło. Dlatego przez cały rok wiele się u nas dzieje. Na początku roku szkolnego podniosłym i wzruszającym wydarzeniem jest uroczystość ślubowania, czyli przyjęcia pierwszoklasistów w poczet uczniów Kotarbina. Także we wrześniu od wielu lat nasza szkoła jest gospodarzem Narodowego Czytania, które zyskało rangę miejskiego wydarzenia kulturalnego. Październik jako miesiąc bibliotek szkolnych obfituje w konkursy i akcje czytelnicze. W październiku odbywa się także integracyjny rajd uczniów klas pierwszych, połączony z konkurencjami sportowymi i pieczeniem kiełbasek. W listopadzie wiele uwagi i serca poświęcamy naszej ojczyźnie. Cała społeczność szkolna gromadzi się przy ognisku i śpiewa pieśni patriotyczne, a także włącza się w akcję Szkoła do hymnu. Pamiętamy także o naszej lokalnej tożsamości i historii. Co roku uczestniczymy w sprzątaniu andrychowskiego cmentarza i dbamy o zabytkowe nagrobki. Grudzień to oczywiście miesiąc szkolnych Mikołajków, świątecznej sesji zdjęciowej, klasowych spotkań wigilijnych i jasełek, które przygotowuje szkolne koło teatralne Mała Scena. W styczniowe długie wieczory fajnie jest wziąć udział w spotkaniu pasjonatów gier planszowych, którzy nie tylko świetnie się bawią w swoim towarzystwie, ale także rozwijają wyobraźnię i strategiczne myślenie. W lutym w Kotarbinie króluje karnawał. Dni tematyczne, takie jak Dzień Piżamy czy Dzień Hawajski, pozwalają nam zabłysnąć pomysłowością i poczuciem humoru, a przy okazji uniknąć odpytywania. Oczywiście świętujemy także walentynki. Poczta walentynkowa dostarcza miłosne wiadomości, a szkolny radiowęzeł nadaje muzyczne dedykacje. Marzec jest tradycyjnie w naszej szkole świętowany jako miesiąc pamięci o patronie. Z tej okazji odbywają się zatem konkursy związane z profesorem Tadeuszem Kotarbińskim. ósmego marca uczniowie i nauczyciele starają się, by Dzień Kobiet był dla pięknej części społeczności szkolnej dniem szczególnie radosnym i przyjemnym. Kwiecień to ostatni miesiąc nauki naszych maturzystów. W trakcie uroczystości zakończenia szkoły i wręczenia świadectw młodsi koledzy żegnają absolwentów drobnymi upominkami i artystycznym występem. W maju najważniejsze są matury. Za to czerwiec obfituje w przyjemne wydarzenia. Dzień Dziecka, Dzień Sportu oraz klasowe wycieczki. I tak mija rok szkolny w Kotarbinie, a od września kolejne roczniki angażują się w życie szkoły, wnosząc nowe pomysły i chęć działania.